Będą smoki, jak go wiesz co, odblokujemy, bo trzeba w taki gong zagongnić.
Aha, tym ta, yy, jo, bo jak odpaliłem, to miałem w pip jakiś kurwa skrytek, skrzynek wziąłem gratis, mówię, kurwa, ile tego jest. Jakieś gratisy pododawało, nie wiem skąd.
We've gotten reports of a high dragon nearby. If true, it could be worse than war for the surrounding countryside.
Ale on brzydki, zobacz.
A frost wyrm, according to the rumors I've heard.
A nie wiem, czy w dwóch damy radę, ci powiem szczerze, to przejść.
I've sent soldiers to investigate.
Na rutynowym?
No.
If this dragon is more than a wild tale, they'll handle it.
Dobra, tak się skikuniało.
Remarkable. A momentary pause.
Którym się otwierało? F?
Shall we plan what's next?
Prawym. Ja tam prawym klikam.
<laughs>
Right, I'm ready to go. Just everyone else step in first.
A, tam murek jest. Nie mamy nikogo, kto by kopsał.
Damn, I got blood on my boots.
I, ale mi się dźwięki <laughs> opóźniają.
A czemu tak?
Nie wiem.
Tu też młoteczka nie patrzy.
O.
Idziesz w ogóle?
Idę, idę.
Oh my.
Ale walcz, babo głupia. Ty masz problem, bo ty musisz strasznie uważać tym, tą opiekunką na łuczników. Łucznicy to samo zło.
No.
<laughs> Tego łucznika próbuję zabić. Nie! Właśnie nie chciałem, żeby szarży robił na mnie.
Remarkable.
Ale tych łuczników trzeba tu potruć.
O, o.
Czekaj, zaraz ci pomogę, tylko tych łuczników.
Au. Aiuto!
Uciekaj od niego.
Ife, Ife!
Uciekaj od niego, żeby szarży ci nie zrobił, bo jak łuczników nie wykończymy, to będzie lipa. Dobra, idę do ciebie. Czekaj, mam trójeczkę. O kurde, nie mam trójeczki. Mam. Oj, oj, oj. Ciekawe ile w ten, jakby nam się to udało przejść, ciekawe ile leveli dostaniesz od razu.
Ja mam na razie szósty, nie?
Every time you find gold, I think to myself, imagine the hats you could buy with this, Isabella.
Pijesz?
Jo, jo.
Some of our forces were cornered by the enemy. It's up to our best to save them.
You Inquisition! Please help! Just in time, my friend.
I w plery mu zasadziłem.
Cornered me. Oh, it's a wonder I lasted as long as I did.
Dobra, chronimy go.
It's not over. They'll be back soon.
That's a sight, isn't it?
<laughs> Ale we mnie napluł łajdak jeden.
A ten tu szczela cwaniura jedna. O kurde, ten smok to jest elektryczny czy, czy mrożący krew w żyłach?
I'm not so easy to kill.
Gdzie on jest? Gdzie on? Kurwa.
Czekaj, bo nas biorą tu z wszystkich stron. Ej, ale mi się kojarzy, że ta baba le- szybciej lazła niż tak, ona tak... O, już umarł. No tak.
I'm not so easy to kill.
Bo zakładam, że na wyższych levelach chwilowo nie chcesz grać, tak?
Nie, na razie się muszę wczuć trochę w tą rozgrywkę. I może jakiś lep... O, jakiś...
A ile grałeś?
Co?
A ile grałeś w tą grę?
Yy, dwadzieścia minut.
I'm not so easy to kill.
O kurde, to faktycznie.
Czemu ten smok do nas płynie?
Nie, nie, on teraz będzie krążył. Cały czas będzie krążył nad nami, wkurzał, strzelał w nas. To ja może do nich wejdę, wiesz? Po co oni mają schodzić tak?
A mnie jebnął.
No. O kurde, poczekaj, jak się schodzi?
Padłem, padłem.
I'm... I'm not ready.
Czekaj, zejdę, zejdę. Ile ci czasu zostało? Jak to było?
Nie, sporo.
Aha, dobra. Musiałem sobie przypomnieć.
My spirit is renewed.
Ja włażę do wewnątrz, pierdolę. <laughs> I idę po, po schodach.
<laughs> Koleś, kurde, zjechał i dostał.
I'm not so easy to kill.
Wow, wal, walnął mnie, to jest lodowa bestia.
To co, to mamy go ogniem walić?
Nie, mamy na razie sobie biegać i załatwiać flotyllę wroga.
Ja idę górą.
Tam jeszcze trzech u góry jest. Dobra, widzę ich. <laughs> O, ale tego to chętnie zabiję.
I'm not so easy to kill.
Chodź, włamiemy się.
Well, that was thrilling. I'd be dead if not for you. I'd come with you to kill the rest of these brutes, but Maker preserve me, I can barely breathe as it is.
Look at that.
Take it slow, make my own way from here.
Dobra, mamy.
Good luck.
That's a sight, isn't it?
E, obeszło się bez walki.
Jo, bo tam widziałem... No i dwa razy tą misję prób zrobiłem. Hmm.
Czyli kozacko.
Gdzie ta?
I never thought I would say this, but I've learned much from traveling with you all.
This is nothing.
Wziął.
Wait till I get the rest of them drunk at the tavern.
A co ja mam pod czwórką? Co doda? O kurczę, ale jestem ninja. To ja nie wiedziałem, że tak mogę.
Dobra. A P K trochę. Eee, gdzie, gdzie, jak idziemy?
Well, slap my ass and call me on dry.
Leci.
O kurde! Widziałeś cwaniaczka?
Remarkable.
Spowolniło mnie.
Just as I thought. We work well together.
Co cię spowolniło? O kurde, uważaj! Nie! Jak mogłem źle go trafić?
Creators have mercy on you.
Amatorka trochę. O ty, ale jakieś smoki tu przyszły. <laughs>
Do you see that?
Zbieramy. Co ten kombinuje? O, chodź, tu idziemy, tu będzie sieka.
Poraziło mnie.
Oj, ale mnie, mnie ten. O kurde, jak daleko byłem od niego, ale dobrze, że go ten posmażyłeś trochę. Wiesz, że tu można spaść? Trzeba uważać. <laughs> Chciałem czwórkę nacisnąć i nie poszło. Gin już.
Zaraz padnę.
Remarkable.
O, o, od, od tyłu, od tyłu. Eee,
To ja idę do ciebie.
nie.
Bo, ale tu nie wchodź, tu jest jeszcze gorzej.
Pierdolę.
Nie trafiłem, a nie, jednego trafiłem przynajmniej. Bum!
Bum, szakalaka, bum.
<laughs> Dobrze, poszło, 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 bydlęcie. Ale mnie zdzielił. <laughs> O tu ile ich jest, cwaniaczków. A ten. A to ty tu na pażarę, tak? Się tak skupiłem.
Eee. Ja się kitram przed nimi, pierdolę.
Seria zabójstw czterdzieści pięć. Wezwałem go! Widziałeś? Widziałeś, jak go wezwałem, smoka?
Eee, oszalałeś?
Walnąłem w gong. Smok został wezwany, to wszystko dzięki mnie. Będziemy walczyć ze smokiem. Chodź tu, magu jeden. Otwórz mi to przejście, proszę. Ale żeś skoczył. <laughs>
Nie wiedziałem, jak to się używa.
Manann, guide my hand.
Something's not right.
O kurde, uważaj, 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 uważaj.
O, o.
Uważaj na niego.
O, o. Trafił mnie.
Dobra.
I still fight.
No właśnie, ten to jak puszcza, to, to coś to jest zabójcze.
You have my thanks.
You have my thanks.
F trzy powinieneś wcisnąć.
Ty, a na moje to wyszło mi na zdrowie, bo mam, mam teraz więcej H P. <laughs>
Why do I always get myself into these messes when I could be on a beach in the sun?
No tak.
Eee,
Pod F trzy są podziękowania, nie? Czy są ten... Wzywanie? Co jest pod F trzy?
Just as I thought.
nie mam żadnego pojęcia.
We work well together. Hey, everyone, come here.
A, pod F cztery jest wezwanie, jak wołasz drużynę.
Over here.
Dobra, dobra, idę, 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 idę.
I need you to look at this.
No dobra, dobra, no nie...
I need you to look at this.
<laughs> O kurde, nie to.
Nie drżyj patrz.
Paszcze. Kobiecej twarzy.
O cholera się drzesz. O.
Troubling news about a certain
Teleportowego.
Przeniosło cię?
party within the enemy's ranks.
Jo.
I took the initiative and sent soldiers to deal with it.
No tu będzie rzeź.
I'll keep a lookout for our target.
Ale żeś ich ściągnął. O, tu jest cwaniaczek. O nie, nie to chciałem użyć. Ej, a jak to tak wisi tam? Jak, jak tam dostać się? Naprawdę trzeba by skakać? Ale czad zrobili. Ryzykowna ta gra się zrobiła.
Biją, biją, biją.
Gdzie? O kurde. Pą! Musimy go... I bestyjo. Przebrzydła.
Kurwa.
Dobra, zniszczony. O, grubasa zabijemy.
That wasn't so hard.
Aha, ty po prostu biegasz, tak?
Nie mogę, bo mnie...
A mógłbyś czasami strzelić. A, we, a ty nie masz tego?
Jo, bo, bo mnie atakują łuczni.
Osłony?
O, padłem.
I cross the veil.
Osłony ty nie masz?
Nie mam.
No jak nie masz?
A nie wiem w sumie ty.
Masz pod F trzy chyba.
Masarana.
E, pod trójką, przepraszam, pod jakim F-em.
Bo trójką ma jakieś powalenie.
No to co ty masz za kurde?
Czwórką mam, mam coś.
O kurde.
Czwórką to, jo, jakaś bariera, jo.
Dobra, stąd uciekamy, uciekamy stąd, bo nie, tu nie damy rady. Tu jest ich pole. Ja uciekam.
Mahalani.
Ja uciekam, oni będą ze schodów szli, ja ich będę strącał. Uciekaj, uciekaj stamtąd. Uciekaj, bo tam łucznicy cię będą ciosać.
Damn, I got blood on my boots.
<laughs> Też żebyśmy z flanki nie dostali.
Dobra, to ty będziesz tak z tylca naparzał, a ja będę naparzał tak bliżej. I, i się uda wszystko.
Padłem.
I
<laughs>
Prawda?
the veil.
Czekaj, wracam.
Jo.
Gdzie jesteś?
A czemu moja postać ty...
O, umarłeś trzy razy ten.
Wykrwawiłem się?
Well, slap my ass and call me on frost.
Dobra, to ja muszę uciekać. O kurde, a nie ucieknę, myślałem, że nie. Poczekaj, teraz muszę to ugrać. A jak to zrobić?
Nie wiem.
Oż ty, łuczniku przebrzydły.
Niby rutynowe, a kurwa jakieś trudne, ty.
Nie, no jak nie masz ten odpowiednich mieczysków, to tam średnio idzie, dobra. O, ale mi glebno jeszcze smok... Ale przebrzy... O, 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 niedobrze. Dużego muszę załatwić. Pą!
Może mag nie, nie, nie był na, najlepszym wyborem na pierwszą postać.
Załatwię... No bo ty jesteś opiekunką, ty powinieneś się drużyną opiekować, a nie robić ten dżihad.
No ja mam, mam tylko to ofensywne, ja to źle wziąłem. A na którym levelu reset jest?
O kurde, o kurde, mam ninja. Dobra. Struzgotani załatwieni, uciekam.
Na którym levelu reset jest?
No, dwudziesty level i resetujesz.
Mhm. Może złego builda wziąłem. Bo bardziej de- defensywnie może powinienem grać.
No bo jak chcesz w ataku grać, to opiekunka nie jest dobrym wyborem.
No, domyśliłem się.
Opiekunka, no nie, opiekunka fajnie się spisuje, jak jest drużyna i opiekunka daje, wiesz, czary chroniące na, na, na trójkę. Ojej, to wszystko możesz robić. A jak potem jeszcze sobie dasz tak pereczki wyżej, że y, bariera dłużej się trzyma, to i nawet powalczyć możesz nieźle.
Mówisz?
No, trochę grałem.
No to źle rozbu... No to źle, źle, źle wydałem punkty.
E, dobra.
A, bo może dlatego, że nie przeczytałem y, informacji o postaci.
<laughs> Tylko już chciałeś grać, tak? O kurde.
Ja mówię, a magiem, mag ma duży damage, to biorę go.
Ten jaki. No ale to... To jest ten... To byś musiał tego maga bojowego wtedy wziąć, jakbyś chciał ponapitalać.
Nie mam go rozbu... Mam tylko cztery klasy.
Nie, no wystarczy, że strój kupisz i już go masz odblokowanego.
Strój kupię, muszę znaleźć chyba, nie?
Nie, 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 możesz kupić. Jak będziesz miał kasę, wchodzisz i, i kupisz.
Za co?
No tak sobie robisz ten strój tam niby.
Aha, crafting, nie?
No, w crafting robisz strój i masz postać odblokowaną. Dobra, powinieneś wstać.
Jeszcze nie.
Ty, ale tu mam na mapce kropkę u góry, chyba że to był smok. No poczekaj, to ja pójdę. Widzisz, to byś mi się przydał.
No.
No a teraz walka ze smokiem. To będzie epicka walka.
No chyba kpisz sobie.
A czemu ja tego nie mogę? No właśnie. Mój szampierz idzie ostro, nie?
Masaran.
Nie mel szambiarz.
Okej, dobra, jestem. <laughs> Branża asenizacyjna.
<laughs> Poczekaj, poprawię sobie słuchawki, bo to będzie epicka walka z Dragonem, Age'em.
Anyone else feel like turning back?
Vir Enesaline.
Jak chcę zawrócić?
<laughs> Nie ma zawracania.
Się pyta, kto chce zawrócić. Ja chcę. To, to co twoja ja, ja taka szybka, kurwa jest? I tylko smok będzie, czy ktoś, ktoś jeszcze?
Nie, to tylko smok, bo go wezwałem, no to już lipa. Gdzie on jest w ogóle? Aha, tutaj leci,
U góry.
Every time we fight, I think to myself, imagine the hats you could buy with them.
uważaj, puszcza kole. Kule, kole, Coca-Colę. Dobra, jest, bierzemy go.
What was that?
Spierdalam.
Co ty gadasz? Chodź tu, Dragon. Tylko nie tu. No i... A, nóżka go boli, zobacz, chodź tu. Ale trochę mu zadaje obrażeń.
<laughs> Zamroził mnie. Kurwa. Eee. No e, no.
Czekaj, a co ty leżysz zamiast walczyć?
I'm not ready.
A ty zginąłeś tak zginąłeś?
Wykrwawiłem się. No.
Czekaj, bo się rozkraczył pod jajkami jego leżę. Jaki judun. Dobra, gdzie są katapulty?
Ty, no bo tymi skrzydłami mnie kurde ty przyganiał, przyganiał, nie, nie mogłem odejść od niego.
Czekaj, gdzie są katapulty? O, dobra, siad, poczekaj, czekaj, tylko czy, czy...
Nie mogłem, nie mogłem od niego odbiec.
Dajesz, dajesz, zdążę.
Jakieś te ma...
Olaj, niech cię gryzie.
Jakieś małe te przybiegły.
Czekaj. Strzelaj. Strzelaj! Dobra. Miśki zabiłem. Dostał? Z tej kuli?
Ja.
O. A jeszcze tu jeden idzie gdzieś. Spadaj. <laughs> No ale ja sam go mam pokonać.
No, chciałbym, ale no... Zabił mnie. I on kurwa jest. Tam gdzieś jest.
To ale gdzie on poleciał, cwaniaczek? Gdzie pluł?
Ląduje. Uwaga, rzucił punkt.
Łap!
Wylądował. Bij go.
<laughs> Ale dostał! Przestań sępić.
Ma jeszcze tylko cztery i pół tysiąca H P. Nie, czterdzieści pięć tysięcy H P jest.
Dobra, czekaj, ile ja mu za... Dobra, bo ja mu tej nogi nie mogłem dopaść.
Dlaczego nogi?
No bo on się przewrócić może, wiesz, i wtedy jak w plery go, to znaczy w brzucho go walisz.
Już uciekł.
O, tu, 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 poczekaj, to ja tu biegnę.
Ile mu zostało?
Ła!
trzydzieści osiem tysięcy H P.
Z tyłu jakiś ten biega.
Czekaj, uciekam. On tam jeszcze stoi u góry? Filuję, poczekaj, może się, może się uda z tym.
Ja.
No!
Odleciał.
<laughs>
Dać radę. Dwa na środku są, łapki. Smok też krąży.
No mógłby przylecieć tutaj łaskawiec jeden. Oj, oj, oj. Niewrażliwość miał skubaniutki. O, ale mu da dałem krytyka chyba. No.
Tarczę ma. O, i właśnie tym mnie zabił.
<laughs> Jo.
Takim machaniem tarczę.
No ale to w singla grałeś czy nie? Bo w singlu też jak ten będzie...
Nie tykałem singla.
Patrz, łapkę dostał, łapkę dostał. Przewróć się, łajdaku jeden. Ale...
Ja nie, nie tykałem singla, ja nawet w dwójkę nie, nie grałem. Może teraz mają trzy części, to ruszę. A, bo też z bratem mieliśmy dy dylemat, bo on ma, miał dwie części i mówi, to na moje będę miał wszystkie trzy, a ja do niego ty, ale ja mam, mam te też, dwie pierwsze.
<laughs> Czekaj, czekaj, może zdążę. Ej, no włącz się. O, ale nie, już szukał mnie. Tu zszedł jeden.
Strzelaj.
Czekaj, muszę małymi się zająć. O, ale walnął. Ale blisko przeleciał. Ty żyjesz w ogóle jeszcze?
Już nie ma tak długo. Już mam mniej jak połowę. A ty, to ty sobie jakimś atakiem odnawiasz zdrowie?
Nie, no ten, potem sobie dokładasz takie mm, rzeczy do broni, na przykład, że jak piźniesz, to ci odnawia życie.
Aha. Kradzież zdrowia, ja.
Uuu! Ale dostał. Idę, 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 idę. Wyluzuj.
dwadzieścia dwa życie. Pozostałe.
Ale mógłbyś nie uciekać, wiesz jak piekielnie się ciężko cię goni.
Trzy. Tarcza.
<laughs> No, traf go, kopytko. Ale dostał tu ładnie. No nie, zaklinowałem się. Znowu kumpli wzywa. Z tyłu, nie?
Mhm.
<laughs> O, przyjąłem na klatę trochę, ty, ale faktycznie on niewiele mi robi.
Właśnie bardzo niewiele ci robi. Gdzie ty kurwa jesteś?
O, ale zrypałem, bo ich nie namierzyłem. Czekaj, czekaj, dwóch, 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 dwóch koło siebie się ustawcie, proszę was!
Wpadłeś, powstań Powerade. Ty czterech masz obok siebie.
Nie, ale jak już macham skrzydełkami, to wolę ich załatwić wszystkich naraz.
Miałeś. Leci, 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 leci.
Nareszcie, chłopie. <laughs> No nie no! Źle celuję w łapki. O nie, znowu nie wyszło. Teraz wyszło.
Już ma nie, niewiele H P. sześć tysięcy ma. Mu jednym trzy tysiące mu prawie wjechałeś.
No tam zadaję mu po trzy i pół czasami, jak się trafi dobrze. Czekaj, bo nie tą nóżkę namierzam. Ale ma stalową kopytko. Oj, nie wolno bić kobiety, łajdaku jeden.
cztery dwieście, dwa tysiące.
Padł, wreszcie!
Ładnie.
Kopytko dostało.
Jeee. Dobra, wykrwawia się.
Nie, trzeba go dobić. Come on!
To daj mu po mordzie.
Nie! Bydlęcie jedne. Co on jeszcze poleci? Nie ma szans. Tak jest. Tak jest. Super smok zniszczony został przeze mnie.
Our agents succeeded beyond expectations.
I
Brakuje ciebie, wiesz?
Congratulations are in order.
No. <laughs>
<laughs>